Oczywiście okazało się, że urzędnikom Hanny Gronkiewicz-Waltz już nie tylko dwoi i troi się w oczach, ale no chyba siedmiorzy, bo w pewnym momencie ze strony ratusza padły takie szacunki, że kilkadziesiąt tysięcy, a może nawet siedemdziesiąt, nie, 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 siedemdziesiąt tysięcy minimum na Marszu Niepodległości, około dziesięć tysięcy na Marszu KOD-u. Skąd taka pewność w moich słowach? Ano dlatego, że są twarde dowody. Jeden z internautów, który na YouTubie zarządza kanałem zatytułowanym Jeden z wielu, zrobił bardzo prosty eksperyment. Po prostu w jednym konkretnym miejscu postawił kamerę, następnie zaczął nią e, filmować od samego początku, jak Marsz KOD Niepodległości zaczął mijać tę kamerę, e, całość tego pochodu. E, Ile mu to łącznie zajęło? Dokładnie trzydzieści osiem minut. Cały ten filmik można sobie obejrzeć i widać dokładnie, jak liczna była tam manifestacja, jakie piosenki były puszczane. No i że właściwie zajęła ta demonstracja tylko jedną stronę ulicy Banacha plus kawałek chodnika. Popatrzmy na fragment tej pouczającej relacji, bo widać wyraźnie, jak ta demonstracja wyglądała. No jak Państwo widzieli, ta piechota, ta szara piechota, bo ta pieśń akurat w tym momencie towarzyszy Marszowi KOD Niepodległości, specjalnie liczna nie była. Posłuchajmy, co było celem tych, którzy w owym marszu brali udział, co mówili reporterom, między innymi reporterowi Polskiego Radia.
Wygrywając następne wybory, też musimy podjąć to wyzwanie. Musimy odbudować wspólnotę. Musimy odbudować poczucie suwerenności, przyzwoitości i niepodległości.
dziewięćdziesiąt osiem lat temu budowała się nie tylko niepodległość, ale i społeczeństwo. I to społeczeństwo nie budowało się łatwo. Były spory, były dyskusje, były tarcia i konflikty, ale jedno było pewne, żeby Polska była wolna i niepodległa, musi być solidarna, demokratyczna i równa i dostępna dla wszystkich.
My zrobimy jako Nowoczesna wszystko, aby za trzy lata po następnych wyborach parlamentarnych zasypać te wielkie rowy, które ostatnio powstały. Mogę obiecać, że zrobimy wszystko, abyśmy my wszyscy mogli być dumni z tego, że jesteśmy Polakami, nie żebyśmy się nie musieli wstydzić za to, co czasami pada z ust polityków. Podnieśmy jeszcze raz flagi.
O, unieśmy jeszcze raz flagi. To jest bardzo istotne wezwanie Ryszarda Petru. Zresztą Państwo widzieli, Ryszard Petru, Grzegorz Schetyna, inni politycy na zakończenie Marszu Kod Niepodległości występowali. Popatrzmy sobie na to, jakie flagi wznoszono na tym głównym, właściwym Marszu Niepodległości. Tak wyglądał Marsz Niepodległości w obiektywie telewizji Trwam. Króciutki fragment relacji, która była oczywiście o wiele dłuższa. Dlaczego ja mówiłem, żeby zwrócić uwagę na to hasło wznieśmy flagi? No bo kiedy padło hasło unieśmy raz jeszcze flagi na Marszu Kod Niepodległości, to w górze znalazły się flagi Sojuszu Lewicy Demokratycznej, O P Z Z-u, Nowoczesnej, Platformy Obywatelskiej i flagi KOD-u. Tymczasem na Marszu Niepodległości były po prostu flagi biało-czerwone, bo obowiązywał, uwaga, zakaz występu jakichkolwiek partyjnych liderów. I na początku, i w środku, i na końcu. Także wcale się nie dziwię, że niektórzy związani z narodowcami politycy, jak chociażby Marek Jakubiak, wskazują bardzo prostą różnicę. Marsz tych, którzy chcieli świętować niepodległość, i marsz partyjny, bo to rzeczywiście tak wyglądało. Oczywiście każdy może sobie organizować takie marsze, jakie chce, pod jakimi hasłami mu się podoba, ale warto mieć na uwadze te właśnie różnice. Warto też uważnie przyjrzeć się psychozie strachu, którą no, nie tylko z okazji jedenastego listopada, tylko w ogóle już od całego, od samego początku nowych rządów w Polsce budują te środowiska, na których KOD się opiera, także te, które KOD najmocniej wspierają, nagłaśniają medialnie. Oczywiście jednym z tych środowisk jest Gazeta Wyborcza. Więcej o tym za chwilę. Na kanale YouTube Komitetu Obrony Demokracji mamy taki długi, ponad dwugodzinny zapis spotkania zorganizowanego przez kodowców z nikim innym jak samym Adamem Michnikiem. Jakość dźwięku i, i wizji także może niespecjalnie najlepsza, ale teksty, teksty bardzo ciekawe. Posłuchajmy, co mówił Adam Michnik w rozmowie i z tymi, którzy uczestniczyli bezpośrednio w tym spotkaniu, jak i z tymi, którzy zadawali pytania przez internet.
PiS umacniał swoją władzę od zewnątrz, rozdając cukierki w postaci pięćset plus, obietnic bardziej bądź mniej realnych tanich mieszkań wybudowania, obniżenia progu podatkowego, et cetera, et cetera, ale również umacniał swoją władzę od wewnątrz poprzez rozdawanie synekur, przez co stworzył po prostu gigantyczną w tej chwili armię kolesiów, którzy będą, jak właśnie tej reduty, którą, która jest tytułem naszego spotkania, bronili tych swoich pensji, których nigdy w życiu by nie osiągnęli, gdyby, gdyby nie te misiewiczowe układy. I teraz pytanie jest takie, bo obawa, czy armia, którą, prywatna armia, którą tworzy sobie pod egidą i pod dowództwem pana Macierewicza PiS, pan powiedział, że nie, nie wiadomo, czy Kaczyński pójdzie na konfrontację zbrojną ze społeczeństwem. Moje pytanie jest, moje pytanie jest, czy autorytet Kaczyńskiego wystarczy, żeby powstrzymać tych drugich swoich przed taką konfrontacją?
Rozbudowane pytanie, ale specjalnie chciałem zagrać je w całości, bo tam też ciekawe wątki się pojawiają. Wcześniej Adam Michnik tutaj odwoływał się, zadający pytanie, mówił o tym, no, że nie jest tak do końca pewien, czy PiS doprowadzi do tej zbrojnej konfrontacji ze społeczeństwem, czy też nie. Posłuchajmy, co sam redaktor naczelny Gazety Wyborczej na ten temat mówił i jaką analizą polityczną się popisał.
W tym momencie, mnie się wydaje, że on trzyma bank w ręku. Znaczy on, on tam rzeczywiście rządzi. Panuje i rządzi. Natomiast y, oczywiście pa, pa, pana obawa jest całkowicie racjonalna. Dlatego, że jeżeli już się, się spuści z góry tą śniegową kulę, to już się kręci, ma własną dynamikę. Może tak być, nie wiem. Y, ale kiedy ja mówię, że, że nie wiem, czy on na to pójdzie, to ja mam na myśli nie tylko samego Kaczyńskiego. To ja mam na myśli yy, ca, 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 całą jakby tą, tą pisowską czołówkę, ludzi, którzy otaczają go.
W żadnym, w żadnym stopniu ich wola trzymania władzy nie jest mniejsza niż pana Kaczyńskiego.
Gigantyczna. Gigantyczna, tylko że w, w pewnym momencie oni stają przed wyborem. Albo ustąpię, albo ryzykuję coś bardzo niedobrego dla siebie, bardzo niedobrego.
No więc wtedy właśnie pójdę na całość.
Albo się cofnę. To zawsze, to, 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 to zawsze działa w dwie strony.
Janukowycz jednak dał nogę, bo z, z, zrozumiał,
Putin go wycofał.
albo, albo on się wystraszył, że powierzą go, wie pan, no, no, no nie. A, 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 a Kuczma ustąpił. To może być naprawdę bardzo różnie. Yy, w takich momentach tutaj że, że rzeczywiście często decyduje przypadek, czy często decyduje poprawna albo niepoprawna diagnoza sytuacji. To może być naprawdę bardzo różnie. No. Jeśli chodzi o, o Kaczyńskiego i o Macierewicza, to jak mówię, oni z pewnością są zdolni do tego. Zdolni są, ale też są zdolni do tego, żeby tego nie robić.
Oto mistrzowska analiza politologiczna sytuacji w Polsce. Kaczyński z Macierewiczem są zdolni do tego, żeby wystąpić militarnie przeciwko społeczeństwu, argumentuje Adam Michnik, ale uwaga, są zdolni także do tego, żeby tego nie robić. Zatem, jak to było w Pinokiu, gdy lekarze badali pacjenta, jeśli nie umrze, to żyć będzie. Ale wcześniej też ciekawa diagnoza sytuacji, co śni się Komitetowi Obrony Demokracji i Adamowi Michnikowi. To porównanie Jarosława Kaczyńskiego do kogo? Do Wiktora Janukowycza, do Leonida Kuczmy, czyli nadzieja, że jak ta ulica będzie odpowiednio licznie manifestować i ten taki Majdan antypisowski w Warszawie zostanie założony, no to wtedy albo ustąpi, albo ucieknie, albo jak tam jeszcze dopowiadał ktoś z sali, został, przypominał, że Janukowycz został wycofany przez Władimira Putina. Pytanie, kto miałby wycofać Jarosława Kaczyńskiego. Ponad dwugodzinny zapis tego spotkania z Adamem Michnikiem. Fascynujące, fascynujące. Kto nie ma co zrobić z dwoma godzinami swojego życia, to może chwileczkę jeszcze zmarnować. Ja staram się takie ciekawe fragmenty dla Państwa wyszykować. Oczywiście nie tylko spotkania z Adamem Michnikiem są organizowane w ramach cyklu Nasze dyskusje z ciekawymi gośćmi Komitetu Obrony Demokracji. W sieci, również na YouTube'owym kanale Komitetu Obrony Demokracji znaleźć można na przykład zapis spotkania z Jerzym Stępniem, do którego doszło w Opolu. Bardzo ciekawy jest tutaj pomocny wujek Google. Kiedy się wpisuje Jerzy Stępień, to on wyrzuca na pierwszym miejscu politician, czyli polityk, a nie wcale jakiś niezależny, apolityczny sędzia. No i już na pewno nie profesor, chociaż akurat tego tytułu Gazeta Wyborcza szczególnie często wobec Jerzego Stępnia używa. Profesorem nie jest, co nie przeszkadzało mu przez trzy lata być sędzią, o, nie tylko sędzią, ale i przewodniczącym, prezesem Trybunału Konstytucyjnego. Teraz to sędzia Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku. No jak jest się w stanie spoczynku, to wiadomo, dużo jest wolnego czasu, można trochę popodróżować po Polsce i pospotykać się z zaniepokojonymi zwolennikami Komitetu Obrony Demokracji. I tu specjalnie dla Państwa kolejne pytanie zaniepokojonego miłośnika, zaniepokojonego, wystraszonego śmiertelnie zwolennika KOD. Od tego zaczniemy. Odpowiedź Jerzego Stępnia za chwilę. Na początek, co mamy robić? Pyta przerażony mieszkaniec Opola.
Co mamy zrobić i w jaki sposób, żeby się jej przeciwstawić? Czy wystarczającą formą do tej rewolucji będą te wybory? Czy one będą, mimo że żyjemy w wolnym kraju, wolne? E, I, i, i pojawiają mi się takie pytania. I, e, i pan jest dla mnie niesłychanym autorytetem. I chciałbym usłyszeć, w jaki sposób mamy się tej rewolucji przeciwstawić. Czy mamy rzeczywiście pójść kolejny raz za, za Wałęsą? Czy ten naród musi wyjść e, na ulicę? Nie daj Boże, żeby z tego powodu polała się jakaś krew. Nie wyobrażam sobie tego. Ale ten czarny scenariusz się niestety pisze.
No taki scenariusz niestety się pisze, zdaniem wystraszonego mieszkańca Opola. Co ciekawe, chwilę potem Jerzy Stępień się zgodził z, z tą diagnozą, czy będą wolne wybory, mimo że żyjemy w wolnym kraju, czy trzeba iść tak jak kiedyś za Wałęsą, to znaczy, że teraz znowu za Wałęsą, ale w którą stronę? No bo Wałęsa tak, najpierw z KOD-em, potem powiedział, że kończy współpracę z KOD-em i będzie teraz z Platformą Obywatelską, potem powiedział, że jest rozczarowany Grzegorzem Schetyną i znowu poszedł na Kongres Założycielski Europejskiej Unii Demokratycznej, czy Unii Europejskich Demokratów, czy Partii Demokratów Unijno-Demokratycznych. No wiedzą Państwo, o co chodzi. Tam Niesiołowski, Protasiewicz, jeszcze parę słów na ten temat powiemy. Ciężka rzecz. Jerzy Stępień mówił w Opolu między innymi, że no Wałęsa to już na te współczesne czasy się nie sprawdzi, że może takim nowym trybunem ludowym będzie Krystyna Janda. No i w pewnym momencie poinstruował, w jaki sposób zwolennicy KOD-u mogą przeciwstawić się tej narastającej groźbie dyktatury.
Ja nie wiem w końcu, czy pan Kaczyński skończył to studium wojskowe Uniwersytetu Warszawskiego, czy nie, ale ja, ja go skończyłem i Rzepliński też skończył. To my pamiętamy pułkownika Jedziniaka, który mówił tak. Żeby skutecznie się bronić, wystarczy mieć jedną trzecią sił i zasobów atakującego. Ale żeby skutecznie atakować, to trzeba mieć czterokrotną przewagę. Trzykrotna nie wystarczy. Ktoś, kto daje sygnał do ataku, a nie ma czterokrotnej przewagi w ludziach i w sprzęcie, idzie pod sąd wojenny, bo idzie na pewną przegraną, tak? Czyli jednym słowem, Przenieśmy to na zasady życia w społeczeństwie. Zamknęli jednego. Jeśli przy nim stoi drugi, to już trzeba mieć co najmniej sześciu, a może siedmiu ubeków, żeby śledzić, żeby mieszać i tak dalej. Jak stanie trzeci, to oni muszą mieć, tak, w postępie arytmetycznym to rośnie. Czyli jednym słowem, jeśli gdzieś komuś spadnie włos z głowy tutaj, na tym terenie, państwo nie mogą patrzeć i czekać, że ktoś za was to załatwi. Ten represjonowany musi mieć świadomość, że przy nim są inni ludzie, którzy będą... Proszę państwa, oni mają trzydzieści osiem procent. Nie mają trzykrotnej przewagi w ludziach i sprzęcie. Ale my musimy być też konsekwentni w obronie osób represjonowanych. A tych represjonowanych jest dużo. Tego wyrzucili, tamtego, przyszli do Agencji Rolnej, re, prawda, restrukturyzacji, wymienili od razu wszystkich dyrektorów. W mediach publicznych wywalili wszystkich dyrektorów, dziennikarzy, prawda, którzy niepokorni.
No straszny PiS wyrzucił niepokornych dziennikarzy z telewizji publicznej, na przykład Tomasza Lisa pewnie, chociaż to jeszcze platformerska władza, no i tych niepokornych urzędników z Agencji Mienia Rolnego też, prawda, wyrzucił. Tych najbardziej niepokornych z P S L-u, wiedzą Państwo, o których, o których mówię. To diagnoza Jerzego Stępnia, to, to wyliczenie zainspirowane P R L-owskim studium wojskowym też bardzo ciekawe, czyli że co, że jak dziesięć tysięcy wyjdzie kodersów, to wtedy władza, żeby ich kontrolować, będzie musiała wystawić sześćdziesiąt tysięcy ubeków. Ja to chyba tak mniej więcej odczytuję, tylko nie wiem, skąd tych ubeków będą brali siepacze pisowscy, zwłaszcza że nie ma czegoś takiego jak U B w tej chwili. Jeszcze jeden krótki fragment Jerzego Stępnia, który jest załamany tym, że tylko kod na ulicach jego zwolennicy coś robi, a tacy prawdziwi politycy opozycyjni, co są w parlamencie, to nic a nic.
Oni się najbardziej boją KOD-u. Nie boją się opozycji parlamentarnej, bo wiedzą, że ona nic nie może w tej chwili. Może sobie pokrzyczeć. Mało tego. Ja zaobserwowałem, że posłowie, szczególnie młodzi, przyzwyczaili się już do tego, że wybory będą za trzy lata. Bierzemy diety, jeździmy za darmo, możemy mówić, ale tak naprawdę nic od nas nie zależy. Jest fajnie. I ja mówię do takiej młodej posłanki, to pani ma czas, bo ja już nie mam tego czasu. My, starzy ludzie, nie mamy czasu. Nie możemy czekać w nieskończoność, prawda? Więc oni opozycji się nie boją, bo Kaczyński doskonale wie, już niektórzy wzięli kredyty, no, nie będą nic robili. Tak? Natomiast właśnie boją się KOD-u i dlatego tak krzyczą.
Nawet pięćset plus nie było potrzebne. Niektórzy posłowie opozycji po prostu wzięli kredyty i dlatego nie chce im się obalać Jarosława Kaczyńskiego. A Jerzy Stępień, państwo słyszeli, on nie ma czasu, rocznik czterdziesty szósty. Jak tak PiS będzie rządził przez tę i kolejną kadencję, to on może do wolnej Polski po prostu nie doczekać.
Mówiliśmy już co nieco o Europejskiej Unii Demokratycznej, Unii Europejskich, zaraz jak, o Unii Europejskich Demokratów. Mówiłem, że wrócę do tego tematu. Owszem, owszem, powstało takie ciało, Partia Demokraci kropka p l, czyli dawna Partia Demokratyczna, czyli dawna Unia Demokratyczna, łączy siły z uciekinierami z Platformy Obywatelskiej, czyli Kamińskim, Protasiewiczem e, i między innymi tutaj ten gościnny, o którym mówiłem, występ Lecha Wałęsy, który jasno zdefiniował już na samym początku, o co właściwie tej nowej formacji chodzi.
Naprawdę część ludzi uważa, że kiedy osiągną zdobycze wyborcze, to mają prawo wszystko zmieniać. I wielu tak uważa. Ale też i wielu uważa inaczej, że oczywiście macie prawo do rządzenia, jednak nie wszystko wolno zmieniać. O niektóre tematy trzeba się po prostu jeszcze raz zapytać narodu. I to trzeba dzisiaj wszystko wypunktować i kiedy będzie szansa, popoprawiać i zabezpieczyć.
No, nie wolno tak wszystkiego od razu zmieniać. Zamiast zmieniać, trzeba jeszcze raz ludzi zapytać, a potem może jeszcze raz, może jeszcze raz. Może tak jak z tym referendum w Irlandii. Do skutku przeprowadzanym. To jeszcze kilka słów tych, którzy po Lechu Wałęsie występowali i są tym trzonem szturmowym nowej partii Unii Europejskich Demokratów.
W sytuacji, w której moim zdaniem się, zdaniem się znaleźliśmy, trzeba by natychmiast zrobić wszystko, by ci ludzie, którzy, którzy tak szkodzą Polsce, jak najszybciej odeszli.
Żebyśmy byli w stanie przywrócić tą erę powszechnej szczęśliwości.
Tak łatwo garstka matołów potrafiła Polskę pozbawić demokracji. Mam nadzieję, że to matołectwo odepchniemy.
Szukałem jakiejś mądrej puenty do tych rozważań, ale doszedłem do wniosku, że nie jestem w stanie sam wymyślić. Pomyślałem, że do jakiegoś autorytetu moralnego się odwołam. Szczególnie może do takiego, którego cenią i ci występujący przed chwilą panowie. No i znalazłem takie wystąpienie autorytetu moralnego z maja dwa tysiące piętnastego.
Zwracam się do młodych ludzi w Polsce. Nie dajcie się uwieść politycznym frustratom i spóźnionym na rewolucję.
I z tym przesłaniem zostawiam Państwa na zakończenie dzisiejszego wydania Odkodujmy Polskę. Piotr Gociek, dziękuję pięknie. Do zobaczenia, do usłyszenia.